One short.
Jeden, nie widziałam.
Short, one short.
Ale bomby na banie, jeden z mi należy, to mógł być ten. O kurwa! Ale dałem
Biało.
Cofnął do ciebie.
Leży. The best łapy.
Dwóch.
Nice, Mati.
Ej, dwóch wcelowanych w double doorsy?
To jeszcze, tak? Nice.
Boom.
Pago, ale maszyna!
Can you molly back one? One more. Okay. Oh. One more. Yeah. Good job, Pago. Long. One more. Nice, Pago. Ladder.
Ta gra jest rozjebana, daj mu 5 headów! Ta gra jest rozjebana! Bo ja jestem już wkurwiony, no że nie mam AWP.
A im biało?
Fleszyka.
Jak to się z biegu się rzucało?
Plus W. No. O kurwa.
Kurwa, nie jestem
One short, nice.
Góra biegają.
Dym nie daje. O, widziamy. Ja mam sobie 50 zł zniżki na myszkę. No i bo mnie wkurwił już na starcie.
8 minutes.
<laughs>
No nie gadaj.
Ale tutaj powiem ci,
Ty mu dałeś fazuma?
Ej, grę mi wyjebało.
Pago, piękna runda. Piękna.
Grę mi wyjebało.
<laughs> Nie, no nie.
Grę mi wyjebało.
Nie.
Nie! Co to kurwa jest? Co jest?
Nie Nie zapraszam mnie więcej na Faceit, Mateusz, naprawdę. Już nie chcę z tobą grać.
Hej, kolego, szukasz skarbów tam, gdzie ich nie ma? Wbijaj na GeForce Skins po prawdziwe klejnoty. Klikaj w link w opisie, aby skorzystać z kodu PAGO, który daje 5% więcej przy doładowaniu oraz dla nowych użytkowników darmową skrzynkę Milspec. Do wygrania skiny o łącznej wartości 7000 zł.
Jedyne, co musicie zrobić, to doładować konto na GeForce Skins z kodem PAGO za przynajmniej 10 zł i wrzucić screen na naszego Discorda. Link do Discorda z instrukcją w opisie.
Długie chyba był.
Masz to, masz to. Puściłeś ty baraniu mnie! Kurwa!
Ale czemu mi przerwało?
<laughs> Za bardzo machnąłeś!
Ja
O ja pierdolę!
Znak zarejestrowania, znak praw autorskich, znak zarejestrowania, znak praw
Kurwa, Swana Simon, nie wiem, czy to się uda.
I'm gonna molly car.
autorskich, znak zarejestrowania, znak praw autorskich, znak zarejestrowania,
A oni przejechali ten mecz, nie?
I co?
znak praw autorskich, znak zarejestrowania, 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 znak praw autorskich, znak
Dumny z siebie jesteś? I flashing.
<laughs> Patrz to.
zarejestrowania, znak praw autorskich, znak zarejestrowania, znak praw autorskich, znak zarejestrowania, znak
Tu humor dobry jeszcze?
They push mid.
praw autorskich, znak zarejestrowania, znak praw autorskich, znak zarejestrowania, znak praw autorskich, znak zarejestrowania, znak praw autorskich, znak zarejestrowania,
<laughs> 10-7 mieli, przejechali tą rundę i przejechali mecz.
Znak dalej.
znak praw autorskich, znak zarejestrowania, znak praw
Ja myślałem, że mam po prostu do przodu biec.
Patrz, patrz.
autorskich, znak zarejestrowania, znak praw autorskich, znak zarejestrowania,
Nie posłuchał się Izaka.
Właśnie nie
Patrz, patrz.
znak praw autorskich, znak zarejestrowania, znak praw autorskich, znak zarejestrowania, znak praw autorskich, znak zarejestrowania,
spojrzałem, bo mi rozumiesz, znak zarejestrowania, znak praw autorskich cały czas. Ten pogowski debil wysłał, no.
<laughs> Pytacie, co robię z waszymi pieniędzmi, no.
znak praw autorskich, znak zarejestrowania, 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 znak
Dobrze je pożytkuję ogólnie. Pytacie, co robię w ciągu dnia przed streamem?
Nawet nie słyszę, jak się
praw
No
Izak wpierdala,
autorskich, znak
robota, nie? No robota, no.
dobra.
zarejestrowania, znak praw autorskich.
No kurwa jego!
Ja pierdolę.
I czemu ten kata się zatrzymuje? Jestem znowu z tyłu, idę pierwszy do Kurwa, jak tu grać z takimi pizdami? Jeszcze ja swinguję i dostaję heada kurwa one tapa z uspa do kurwy.
I'm watching connector.
Palace, watch Palace.
Śmiecie za...
Flashing, flashing long, yeah. Take long. Did you smoke mid?
They up, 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 up on side probably.
What?
Co kurwa?
Fuck, bro! Stop cheating! I'm recording this!
Kick him, kick him, kick him, kick him, kick him, kick him, kick him.
Record video. Record video. Bro. What the fuck?
To jest kurwa do bana, nie?
Yeah. After this headshot, kukli kucak.
Ogólnie.
Pierdol.
No spierdaj!
Short, short.
To ty byłaś? <laughs> Ej, drugi mecz mnie cały czas coś pakuje, kurwa.
Close. Side, side.
Side, side, side. Side last.
Can you play time?
I have 10 HP.
No.
I can hold you like.
Okay, I'm just asking. Stop screaming, you mental!
Stop screaming!
I just ask. Pierdolę! To na taką kurwę trzeba, to nam krzyk to za mało, nie? Już mam tętno z 200, nie?
Yeah? Yeah, can say.
Widzisz mój ten? Widzisz mój puls teraz?
Connect.
Ja se kurwa zakładam zaraz ten tętnomierz na stream. No co za kurwa stękająca? No pytam się normalnie, jak człowiek człowieka. Próbuję jakoś wygrać rundę, no.
He crossed.
Unbelievable! You are 4A and still losing the game! You are 4A! 4 fucking A! 4A and you lose the side! How it's possible? Full bots! You are full bots, bro!
He was unlucky.
Full bots!
Let's try again maybe.
No, bro, I don't give a shit, bro. Go fucking lose, bro.
We win 2-1, 2-1 we win.
I say you. No, bro, no, no, I don't give a shit, bro. I play serious and you fuck me up. Go.
No, they just killed us, you know. We didn't push or anything.
Again, again.
B step one.
Banana One close. You have molly, you are still have molly and flash.
Bomb, bomb, bomb. You see? You see yellow how I go? When I jump down from boost, I'm unstoppable.
Yeah.
<laughs>
Co on robi? On ma łom, uważaj, on ma łom, uciekaj!
Uciekaj, uciekaj.
Wypierdalaj, ja siedzę z przodu.
Jeszcze za burtę go
Jeszcze, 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 o. Nie, jeszcze, jeszcze. O, tak, lejcie mi do mordy. Jestem, lubię urynę. Jestem uryniarzem. Szczajcie mi do japy, proszę was. Co ty robisz? Co ty podsłuchujesz, jak gadam se z ludźmi?
Nie muszę podsłuchiwać, słychać cię na schodach.
Nie, siedzisz tu, czaisz się i idę do siebie już. Masz tam coś do roboty chyba. What resolution, Purple? What resolution you have?
5, 4, 3, 1200, 1000. You didn't?
5, 5, 3.
Człowieku, chłop musiał
Ej, niech ktoś sklipuje to, bo muszę rozszyfrować, co to za rozdzielczość.
Two ruins.
10 HP coils. A widzisz. Co to było?
Policja!
Co jest, kurwa? Co jest? Co to zrobiłem? Ała! Co jest? Co oni mi robią? Rozjebałeś się, Damian! Ja p***, działa, przyszły.
Szło?
Bebzony, są one.
Tam się widzę polubiłeś z paroma osobami, Mateusz. To zostałeś bohaterem kanału troszeczkę, no.
Ordowik to jest jego pierwsza wiadomość, kurwa, na czacie. I od razu się napisał. <laughs> Ja go zabiłem u mnie. Wyjebane w tą grę.
<laughs> Nie no, patrzcie na typa. <laughs> Tego to ja jeszcze nie przypuszczałem, że zobaczę takie coś jeszcze. A jeszcze kurwa na Faceicie?
Jakiś OG beat, no dokładnie.
<laughs> Nie mogę. Przesada.
Dwóch top z broniami.
On pod...
Oni są cheaterami, no chłop.
Pago misiu kolorowy, wlej oleju ciut do głowy, byś tą dupą już nie świecił, gdy z przedszkola idą dzieci. Już połowa 60, życzę tobie pięknej żony. Knucie, co masz metr 40, kończysz dzisiaj lat 30.